Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku otworzymy sobie 20 saszetek z kolekcji Champions League 12/13, nordycka wersja. Do tej pory najważniejsze karty, które trafiłem, to Dansk Mestr Beckman z Nordsjælland i karta legenda Luisa Figo z Realu Madryt. Zobaczymy, co fajnego wpadnie w 20 kolejnych saszetkach. Jest troszeczkę rzeczy do trafiania. Z tych najważniejszych to Top Mastery, Legendy, Scandinavian Star i Dansk Mestre. I kogo mamy tutaj? Mascherano czy Mascherano, Piszczek, Villa, Milner, Motta i Kierżakow. To jest karta specjalna w tej saszetce, Star Player. Kierżakow z Zenitu. Powinna jeszcze jakaś dobra karta być w saszetce. No i jest, patrzcie, wow! No cud miód orzeszki, Scandinavian Star Christian Eriksen z Ajaxu. Jest nordycka karta, chyba najważniejsza z tego boksa. Pięknie. Mamy kolejnego Nordyka. No i co dalej jeszcze? Marchisio, Boerrigter, Czech, Modric i Parkhurst. Czyli już na samo wejście dzisiaj druga saszetka i mamy piękny traf. Eboué, Cross, Obi Mikel, Karik, Pepe i Guardado. Vermaelen, Maxi Pereira, Puyol, Modesto z Milanu, Bonera i Dany. Czyli kolejna saszetka z pustym przebiegiem, bo tutaj chyba też nie było nic wcześniej. Żaden star player, nic, nie. Wow! Kolejna karta specjalna. Master Karim Benzema. No dzisiaj ładnie te karteczki wpadają. Mamy Mastera Karima Benzemę. Do tego takie bazówki. Schmelzer, Pedro Rodriguez, Lucio, Lucho Gonzalez i Bedimo.
Alderweireld, Lewandowski jeszcze w koszulce Borussii, Fuchs, Kolarow, Verratti i Rising Star Kanonikow. Czyli jeszcze z tych najważniejszych kart brakuje Top Mastera. Andre Santos, Shaqiri, Angel Di Maria, Rooney, Vidic, Ilzinho. Dużo było saszetek z pustym przebiegiem, czyli 6 bazówek. Nawet bez Risinga czy Star Playera. Nie było to łatwe zebrać cały komplecik kart specjalnych. Teraz mamy specjalną kartę Fans Favorite Rio Ferdinand, Manchester United. Do tego Ramirez, Kościelny, Sergio Ramos, Torosidis i z Milanu Ignacio Abate. Jeszcze nadal w Milanie jest. Jeden z nielicznych. Luizao, Dani Alves, Danilo, Jourdren, Höwedes i karta specjalna Star Player Nicolas Gaitan. Kolejna specjalna Goalstopper Vermeer z Ajaxu. Barzagli, Juventus, Moisander, Ajax, Mtiliga, Nordsjælland, niektóre nazwiska naprawdę ciężko wymówić. Ferdinand i Evra z Manchesteru United. Wow, wow, patrzcie, co się dzieje. Kolejna legenda wpada. To jest cały czas wszystko z tego boksa. Michael Laudrup z Barcelony. No cud miód orzeszki. Mega boksik trafił mi się. Druga legenda. Może damy legendy obok siebie, żeby światło nie świeciło. No pięknie.
Torres, Salvio, Fabregas, z Milanu Pazzini i Papadopoulos. No powiem Wam, jestem mega zaskoczony. Jak jeszcze wpadnie Top Master, to już w ogóle będę happy. Dzisiaj Scandinavian Star i Legenda. Mario Götze, Bastian Schweinsteiger, Matri, Lescott, Sirigu i John Rising Star. Sigurdsson, Cole, Bulut, Arbeloa, Munir i star player z Milanu Alexandre Pato. Są głosy, że niby ma wrócić do Milanu, ale raczej to wątpliwe. Kolejna saszetka. Znowu mamy fajną karteczkę. Jest master kolejny. Lukas Podolski z Arsenalu. Do tego Robben, Giroud, Mata, Lavezzi i Tevez. 6 saszetek do końca. Nolito, Busquets, Laudrup, Javier Hernandez, Alexandro i Lomberts. Sebastian Kehl, Badstuber z Milano Montolivo, Hildebrand, Zabaleta i Shirokow. No ciekawe, czy jeszcze wpadnie jakaś karta specjalna. Kuba Błaszczykowski, Neuer, Asamoah, Hansen, Draxler i João Pereira.
No ładnie, jest kolejny master. João Moutinho z Porto. To już trzeci master dzisiaj. A z bazówek Sulejmani, Terry, Melo, Nasri i Matuidi. Dwie saszetki nam zostały. Luis Gustavo, Kieran Gibbs, Xabi Alonso, Adu, Nani i Pirlo Star Player. Malouda, Martins, Fabio Coentrao, Dżebur, Kevin Prince Boateng z Milanu i Jack Rodwell Rising Star. Moi kochani, powiem Wam, że mega unboxing mi się trafił dzisiaj. 3 mastery wpadły. Już tutaj nie liczę Fans Favorite, Scandinavian Star i piękna legenda Laudrupa. Popatrzcie, no mega karteczki wpadły. Piszcie w komentarzach, jak oceniacie dzisiejszy unboxing. Dziękuję serdecznie za oglądanie tego odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!